Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony jak zawsze Majasterkowicz, a w tym odcinku pokażę Wam Jezusa ze Świebodzina. Tak oto on wygląda. Prawdziwa nazwa to Jezus Chrystus, Król Wszechświata. Za chwilę wchodzimy wyżej. Mamy tutaj piękną bramę z aniołami i takimi oto elektrycznymi świeczkami. Nie wolno tutaj palić, pić, ani jeździć na rowerze. Zaraz wchodzimy na kopiec. Jesteśmy na kopcu. Już parę metrów w górę weszliśmy. Teraz zaczną się strome schody. Już nie taka łagodna ścieżka, tylko stromo. Tutaj widać Świebodzin, wiatraki nawet i inne różne miejscowości, całe otoczenie. A teraz idę po schodach. Na górze powiem Wam kilka faktów o tym Jezusie. No to wchodzę pod sam pomnik, żeby go dotknąć. Proszę bardzo, moja ręka. Dotykam Jezusa ze Świebodzina. Mamy tutaj ostrzeżenie, nie wolno przebywać tutaj podczas burzy. No to jak już obiecałem, parę faktów. Jest to obecnie najwyższy pomnik Jezusa na świecie. Bez kopca 38 metrów wysokości. Razem z kopcem 58 metrów wysokości. Czyli naprawdę bardzo dużo. Został on zbudowany w 2011 roku. Właśnie wtedy ukończono budowę, a budowa trwała dokładnie rok. Sama głowa tego Jezusa waży 3 tony i jest ukoronowana pozłacaną koroną. Ona została przywieziona oddzielnie. Nie było tak, że postawili Jezusa od razu, jednego, całego, tylko składali go z pewnych części. Właśnie głowa była ostatnia. Przywieźli ją na ciężarówkach i postawili. Sama głowa waży 3 tony. Jest bardzo widowiskowa. A sam Jezus razem z głową ma masę ponad 300 ton.
Tutaj właśnie były jeszcze, jak go budowali, takie dźwigi, które wszystkie te części stawiały na sobie. Tutaj w ogóle jest bardzo ładna dróżka, którą możemy dojść do tego Jezusa. Dojść bądź dojechać. Jest to bardzo religijne miejsce. Tutaj ludzie zakładają, znaczy Boże, zapalają znicze. Tutaj nie wolno palić, nie wolno pić. Innymi słowy, bardzo, bardzo restrykcyjne zasady tutaj panują. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jest wyższy o 8 metrów niż ten z Rio de Janeiro. Jest on zrobiony w wysokiej jakości betonu. Ja teraz do końca nie pokażę, jak on wygląda, bo jestem za bardzo pod nim. Zrobię cięcie i zejdę trochę niżej. Jeszcze taka mała ciekawostka, są tutaj reflektory. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Jest ich bardzo dużo, bo w nocy on jest podświetlany. Dzisiaj mamy lato, godzinę 20:31, więc jest jeszcze jasno. Ale później już robi się ciemniej i Jezusa podświetlają. O, przebywanie podczas burzy, jak widzicie, może kopnąć. Tutaj nasza trasa, którą przyjechałem. A3 się nazywa bodajże. Ja obszedłem Jezusa dookoła. O, w ogóle można do tego wejść. Nawet nie wiedziałem. No to robię cięcie, za chwilę się widzimy. No to jestem z powrotem. Jak widać, jestem już u stóp tego kopca. Jestem bardzo nisko. I widzimy tutaj, mamy naszego Jezusa pokazanego. On robi naprawdę wielkie wrażenie. Ja wiem, że to nie jest jakoś strasznie wysoko. Te 38 metrów w porównaniu do Sky Towera albo innych konstrukcji, ale robi to wrażenie, zwłaszcza że to jest pomnik. Pomniki się trudniej buduje. Tutaj jest jakiś ołtarzyk. Jezus napomina płaczące. A nie, to jest stacja drogi krzyżowej. Tak to tutaj zrobili. No to jak na razie to tyle. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, komentowania i lajkowania mojego kanału. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam, Maja Sterkowicz.